Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiejszy książkowy film to Enchantimals, moje rymowanki od wydawnictwa Ameet w lesie i na łące. Książka ni to kartonowa, ni to ze zwykłymi kartkami, bo zobaczcie, one są grubsze, elastyczne, nie są takie typowo w karto- jak w kartonówkach, ale nie jest też taka typowo ta strona, no wiecie, w takich zwykłych, standardowych książkach. Są trochę grubsze, zaokrąglone rogi, bardzo kolorowe wnętrze i rymowanki. Rymowanki, które myślę, że wszystkie dziewczyny, które lubią Enchantimals, z przyjemnością będą czytać, czy to z rodzicami, czy to później samodzielnie. Masa naszych tutaj dziewczyn, lalek, bohaterek. W większości mamy te lalki, mamy na przykład też tą na tym rowerku z żółwiem, więc dziewczyny są oczarowane książeczką, bo widzą tutaj swoje zabawki. I książka też poniekąd zmusza do odwzorywania później scenek. Wszystko, co przeczytamy, możemy później przenieść też do naszego zabawkowego świata, do domku jelonków, który też właśnie dziewczyny mają w swoich zabawkowych zbiorach. A z książki dowiedziałyśmy się, że Danessa, zobaczcie, ona wyleczy. To my tego nie wiedziałyśmy, że tutaj mają też lekarza w Enchantimalsowym świecie. No, sporo tutaj bohaterek jest, fajnie się książkę czyta i fajnie można spędzić czas na lekturze ze swoimi ulubionymi bohaterkami, w tym wypadku Enchantimals, moje rymowanki w lesie i na łące. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link, gorąco Was tam zapraszam, a ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.